Podbiję Białoruś. Białoruś wojna.
I tak przegrasz. Poddaję się.
S. Ukraina łączymy się?
No około.
Rumunia i Mołdawia wojna.
I tak przegrasz.
Mogę do kogoś zadzwonić?
No ok.
U S A mogę atomówkę?
Możesz, ale tylko jedną.
Ale walnie. S.
Brazylia, podbijamy Urugwaj i Paragwaj?
Naokoło.
S.
Podbiję jakąś wyspę. Ta będzie dobra. A teraz idę do Niemiec. Niemcy podbijamy Czechy?
Naokoło.
Co wy robicie?
No jest.
Nie no, co w tej Europie się dzieje, idę do Francji. Francja podbijamy Polskę i Niemcy.
No pewnie.
Polska żegnaj.
Nie. Niemcy.
No i git.
Watykan, jesteś słaby.
Ja ci dam słaby. I co słaby?
Co jest kur?
San Marino masz.
Dzięki.
Łączymy się Jugosławię.
Okej.
Nareszcie znów na mapie.
Dobrze, że podbiłem tą wyspę. O drodze Niemcy.
Dziękuję ci. Kazachstan, Uzbekistan, Kirgistan, Turkmenistan, Tadżykistan, dołączcie do mnie.
Okej.
Znowu Z S R R. Irak, jesteś słaby.
Chyba ty.
I co słaby?
Patrz twój stary, ale debil. Patrz promocja Harnasie, ale debil. Patrz twoja stara, ale debil. S.
India jesteś słaby.
Chyba ty.
S.
Odrodzę Białoruś. Dzięki, chodź do mnie.
Około.
Białoruś śledź Polskę i Niemcy, a wyjdziesz dostawał tereny.
Około.
Podbiję Pakistan i Afganistan.
Że co?
Idę do Iraku.
Podbiję te kraje. S.
Irak dołącz do mnie.
Około.
No jest.
Niemcy podbijamy Czechy.
Ok. Idę powiedzieć to Rosji.
Polska i Niemcy chcą podbić. Zobacz nowe tereny.
Chiny.
I jak? Fajne.
No jest. Ja i Niemcy i U S A podbijamy od zachodu, a O N Z i Europa i NATO od wschodu. Dobra, U S A, NATO, Europa, O N Z tera.
Ok.
Okej.
Dobra, czas użyć tego.